Tak w czasach starożytnych, jak i dzisiaj, myślę, że wielu z nas miałoby dokładnie taką samą postawę jak ci, którzy szli za Jezusem. Oni wówczas oczekiwali, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. To było takie napięcie, które było wśród Żydów, że ten Mesjasz już powinien przyjść, już powinien wybawić, zbawić cały lud Izraela, a jednak przez długie lata nie przychodził. Oni jeszcze sobie, nie wszyscy sobie zdawali sprawę, że Jezus jest tym obiecanym Mesjaszem. Natomiast jakbyśmy to przełożyli na nasze dzisiejsze czasy, zobaczcie, ile rzeczy chcielibyśmy dostać już. Ile rzeczy chcielibyśmy, żeby się wydarzyły od razu, jak tego zapragniemy. Może dzisiaj nas uczy tego ta kultura bycia, że jeśli mam pieniądze, to mogę sobie kupić to, na co mnie stać. Nawet nie muszę wychodzić z domu, bo te rzeczy mogą przyjechać kurierem na drugi dzień prosto pod moje drzwi. Natomiast ta dzisiejsza Ewangelia i to, co powiedział Jezus, ta przypowieść o 10 minach, to jest przypowieść, która mówi, że jeśli chcesz w życiu coś osiągnąć, to po prostu musisz pracować. Teoretycznie oczywiście każdy z nas w takim życiu ziemskim otrzymuje porówno. Mówię teoretycznie, no bo jakbyśmy tak popatrzyli po sobie, między sobą, w naszych Michałowicach czy gdziekolwiek, no raczej nie ma równości. Niektórzy startują z gorszego poziomu, niektórzy z dużo wyższego. Natomiast tutaj ta Ewangelia nie tyle mówi o tym, ile ty masz majątku, ile ty masz pieniędzy do pomnażania, tylko chodzi o taką zdolność, że możesz coś zrobić. I mamy tutaj tylko tak naprawdę trzech sług opisanych. Jeden dostał jedną minę. Jedna mina to jest 100 drachm, a 100 drachm to jest 100 dni pracy niewykwalifikowanego robotnika. No, jeden powie, że dużo, drugi powie, że mało. Natomiast to jest jakaś określona suma pieniędzy. I z tych jego pieniędzy zrobiło się 10 razy tyle. Przychodzi drugi, z jednej miny robi 5 min. I teraz zobaczcie, Jezus w tej przypowieści nie porównuje ich, absolutnie. Ten, który przyszedł, przyniósł 10 min, dostał w nagrodę 10 miast, że może nad 10 miastami panować. Ten, który przyszedł następny i powiedział, że jego mina przysporzyła 5 min, nie ma jakiegoś komentarza, słuchaj, ale twój kolega zrobił 10, nie postarałeś się. Nie, jest dokładnie ten sam komentarz. Postarałeś się na 5, to masz władzę nad 5 miastami. Czyli od razu widzimy, że Jezus zakłada, że tutaj nie chodzi o porównywanie się między ludźmi. Tu chodzi o chęć. I teraz zobaczcie, przychodzi trzeci. I trzeci mówi, Panie, to jest Twoja mina.
Trzymałem ją zawiniętą w chustce. I teraz jaki jest problem? Że ten człowiek w ogóle nie spróbował. I teraz nie mamy zielonego pojęcia, dlaczego nie spróbował. Czy stwierdził, że dostał mało i on z tym nie będzie nic robił? Albo że dostał za dużo i też nie będzie z tym robił, bo boi się, że zepsuje. Albo stwierdził, że moi koledzy, tych wszystkich 9, nie tylko tych dwóch opisanych, są lepsi ode mnie, więc po co ja mam robić, skoro efekty tego będą marne? I zrobił najgłupszą rzecz, jaką mógł zrobić, i tutaj jest to wytknięte w Ewangelii. Zakopał ten talent, zawinął go w chustce, po prostu nie zrobił z nim nic. I wygląda na to, przynajmniej tak dzisiaj sobie analizowałem tą Ewangelię, że on to zrobił od razu na początku, to znaczy on założył, że nic z tego nie będzie. I jeszcze dopisał sobie obraz tego króla, bo ten król nie był taki zły. On sobie opisał tego króla, że jest bardzo surowy, że bierze czego nie położył i żnie tam, gdzie nie posiał. To jest obraz tego człowieka, w sensie on sobie to wymyślił. I w myśl tego, co sobie wymyślił, co miał w swoim sercu, wolał tą jedną minę schować sobie w tej chustce. I teraz popatrzcie, jeśli my zaczniemy działać dokładnie tak jak ten człowiek w tych dwóch materiach, w tej materii duchowej i w tej takiej, powiedzmy, międzyludzkiej, to utkniemy w takiej kropce jak on. Bo zobaczcie, jeśli stworzymy sobie obraz Boga, który jest takim obrazem surowego sędziego. Oczywiście Bóg jest miłosierny i Bóg jest sprawiedliwy. To są dwie cechy Pana Boga, których się nie da podważyć. Ale jeśli sobie zrobię, że Pan Bóg jest tylko sprawiedliwy i będzie mi tylko dawał kary za to, co robię źle, to w końcu przestanę, znaczy nie będę robił nic. I po prostu nawet tam gdzieś bokiem będę się powoli wycofywał z kościoła i powiem sobie, że ja się do tego kościoła nie nadaję. Ale czy Pan Bóg rzeczywiście taki jest? Czy to jest tylko mój wytwór jakiejś wewnętrznej złej wyobraźni na temat Pana Boga? Bardzo często ludzie odchodzą z kościoła właśnie dlatego, że mają bardzo zły obraz Pana Boga. Że to jest Bóg, który ma za zadanie niszczyć człowieka. A tak nie jest. I ludzie odchodzą i nie da się im nic powiedzieć, bo mają swój wewnętrzny obraz Pana Boga, który po prostu jest zły. I druga rzecz, jeśli popatrzymy tak tylko i wyłącznie po ludzku, czysto ludzku, ile dostajemy talentów, ile dostajemy zdolności, ile możliwości dostajemy i czasem po prostu nie robimy nic. Ja tak lubię się odwoływać często do szkoły. Odkąd uczę, to zawsze jest tak samo. Dzisiaj na przykład, taki przykład z dzisiaj, nie jak trzeba daleko szukać, pisaliśmy konkurs, znaczy pisaliśmy, dzieci, młodzież pisała konkurs biblijny. Bardzo prosty teoretycznie. Wiedzieli, jaki jest temat od 3 miesięcy, a niektórzy zaczęli czytać do tego konkursu wczoraj.
Wczoraj. Wiedząc o tym, że jest 3 miesiące do konkursu przygotowanie, jaki jest temat, jaka jest dokładnie data. I zaczęli wczoraj. Jakby ktoś zaczął czytać, chodziło o Dzieje Apostolskie w połowie września, czy na początku września i czytałby sobie po jednym rozdziale, to by kilka razy te Dzieje Apostolskie przeczytał. Albo jakby zaczął nawet tydzień temu i codziennie czytał te Dzieje Apostolskie w całości, przecież to nie jest jakaś wielka księga. To ja obstawiam, że większość tych, którzy dzisiaj wzięli udział w konkursie, miałoby 100%. A nie wiem, jakie będą wyniki, to się dopiero okaże. Dostali minę, czyli tekst, który się trzeba nauczyć. Za to jest bardzo fajna promocja, czyli punkty na świadectwo. No i teraz pytanie, co oni z tym zrobili? To są małe dzieci, to jest młodzież, tak? Ale zobaczcie, że nie trzeba tylko patrzeć po młodzieży, my robimy dokładnie to samo, spychamy wiele rzeczy gdzieś tam na koniec. Albo sobie mówimy, że nie damy rady. Ile takich rzeczy moglibyśmy w życiu zrobić, a powiedzieliśmy, że się po prostu nie da. I to nie to, że się nie da rzeczywiście, tylko myśmy sobie wmówili, zbudowaliśmy sobie jakiś obraz, tak jak obraz tego króla sobie zbudował ten trzeci sługa. Budujemy sobie obraz rzeczywistości, która się nijak ma do tego, jak jest naprawdę. I co się dzieje? I po prostu tych rzeczy nie robimy. Po prostu się nie rozwijamy. Po prostu sobie myślimy, że jesteśmy w tej jakiejś tam danej dziedzinie niewystarczający. I co? I trwamy w takiej stagnacji. I kiedyś Pan Bóg przyjdzie i będzie nas zabierał z tego świata i On się nie zapyta o to, czy ty byłeś idealny. Nie, On się zapyta, ile pomnożyłeś tego, co ci dałem. Nie będzie pytał o to, czy zrobiłeś, nie wiem, jakąś najlepszą rzecz na świecie. Nie, czy zdobyłeś Nagrodę Nobla. Nie, no takich rzeczy nie będzie zadawał pytanie. Tylko powie ci, dostałeś jedną minę. Jaki jest efekt twojego życia? W sensie, ile tych min jest? Nawet jakbyśmy dwie przynieśli, a półtorej byśmy przynieśli, to Pan Bóg byłby zadowolony, bo On nie czeka na jakieś gigantyczne rezultaty, tylko żeby nam się chciało chociaż troszkę to pomnożyć. I za to jest nagroda. Więc podsumowując, myślę, że warto się zapytać, co ja robię z moim życiem? Ile razy mówię sobie, Panu Bogu czy innym, że nie dam rady albo że się nie nadaję, ale tylko dlatego to mówię, że ja sobie to wymyśliłem, że tak jest. Myślę, że to jedno pytanie warto sobie zadawać, nawet nie tylko dzisiaj, tylko częściej i pomyśleć sobie, że mogę się rozwijać. Nieważne ile mam lat, zawsze mogę iść do przodu, bo Pan Bóg daje mi zdolności. Tylko ja po prostu muszę chcieć. Amen.